Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was na rozkład karty. Dzisiaj zrobimy rozkład na pytanie, co on, ona zrobi w Twoim kierunku. Zobaczmy, co pojawi się w tym rozkładzie, jaka podpowiedź popłynie w Twoją stronę. Co on, co ona zrobi w Twoim kierunku, czego możesz się spodziewać, jaki ruch z jej strony, z jego strony, co on myśli na Twój temat. Zobaczmy, co nam rozkład kart pokaże. Co on zrobi w Twoim kierunku. Zapraszam, kochani, do subskrypcji, lajkowania, komentowania, bo to wspiera kanał. Jestem Wam wdzięczna bardzo za wszelkie wsparcie z Waszej strony. Dzisiaj rozkład dla Was na pytanie, co on zrobi w Twoim kierunku i zobaczmy, co pokażą karty. Co on zrobi w Twoim kierunku? Co zrobi w Twoim kierunku? Hmm. Ogólna energia rozkładu. Ósemka kielichów, trójka mieczy i piątka mieczy. Może mogą te karty sugerować, że jesteście w tej chwili po trudnym yy, czy rozstaniu, czy macie w tej chwili taki czas na przemyślenia. Yy, pokazała nam się trudna sytuacja, yy, ale rozpoznana. Jest tu już piątka mieczy, czyli takie przepracowywanie tego, co było. Trochę yy, zmaganie się z, z własnym y, cieniem, czyli yy, takie przerabianie tych trudnych emocji. Y, Ósemka kielichów y, pokazuje, że to, co było, y, przeminęło i teraz jest czas na ważną decyzję, co dalej. Piątka mieczy może mówić, że jest to takie poczucie trochę bycia na wojnie z samym sobą albo z drugą osobą i takie przeciąganie liny, trochę poczucie, że cokolwiek nie zrobię, to on, ona i tak nie będzie zadowolony, bo coś się zdarzyło, co może zburzyło wasze zaufanie do siebie nawzajem, jakieś rozczarowanie, które sprawiło, że stoicie na, w momencie takiego właśnie potrzeby podjęcia ważnej decyzji. Tutaj jest Wspólna droga, którą możecie pójść razem, ale to też może być decyzja o tym, że każdy z Was y, zacznie poszukiwać swojej własnej drogi. Oboje przechodzicie w tym kryzysie transformację. Tutaj mamy dwie ważki. Ważka jest symbolem takiej duchowej transformacji i właśnie odbudowy-, odbudowywania swojego poczucia bezpieczeństwa i swojej też takiego przepracowywania, odbu-, od, odrodzenia się po jakiejś, po jakiejś stracie. Taka prawdziwa transformacja jest tu pokazana. No i właśnie co dalej? Pytasz, co on myśli, co on zrobi. Ym, może pytanie też jest, co ty zrobisz, tak? Bo widać, że tutaj jest potrzebna wspólna decyzja. Jeżeli mielibyście tutaj wspólnie iść razem, to mm, potrzeba byłaby tutaj jeszcze przepracowania o, ym, pewnych rzeczy, bo piątka mieczy to jest... Y, miecze to jest szczerość, otwartość i dużo rozmów, tak? Które mają sprawić, że y, to poczucie wrogości wobec siebie nawzajem y, wygaśnie. Y, Tutaj nie jest szansa, jest szansa lepszego startu, ale w zupełnie nowych okolicznościach. Pewne sprawy z przeszłości trzeba zostawić za sobą, pewne rzeczy sobie odpuścić, wybaczyć może, tak? I otworzyć się zupełnie na nowe, bo jeżeli ta wasza droga jest tutaj pokazana jako wspólna, to tak jak mówię, to musi być start w zupełnie nowych okolicznościach, na nowych zasadach, bo to, co było, się nie sprawdziło. Ta trójka mieczy o tym mówi, że ym, posypało się coś ze względu na jakieś niesprzyjające okoliczności albo złe decyzje, albo jakieś wyskoki, czy jednej strony, czy po prostu y, jakieś niedomówienia. Y, Na pewno trzeba te sprawy powyjaśnić do końca. Bo może tu była nawet jakaś intryga. Jest teraz potrzeba właśnie y, tej szczerości, żeby nie dać się wciągnąć w jakieś y, tajemnice, jakieś kłamstwa. Postawić trzeba otwa- na otwartość, tak, bo tylko otwartość, szczerość może sprawić, że rzeczywiście pojawi się szansa na wspólną drogę. Ale tak jak mówię, te okoliczności mus-, mogą, muszą być przepracowane bardziej sprzyjające, bo jeżeli nie będzie tego, tej szczerości, to, to zwycięstwo nie będzie pełne, tak? Ono będzie, yy, na, na kłamstwie nie zbuduje się niczego dobrego. Tutaj chodzi o to, żeby jednak dopro-, wyjaśnić te sprawy do końca, odbudować zaufanie do siebie nawzajem. Mm, może nie macie teraz nawet kontaktu, natomiast oboje widać jesteście yy, w tej transformacji. Każdy z Was na swój sposób przerabia tą przeszłość. Może ktoś tu musi się przyznać do jakichś błędów i obiecać poprawę. Potrzebne jest przełamanie jakichś ograniczeń, może postawienie jakichś granic albo wyznaczenie sobie jakichś po prostu yy, yy, nowych zasad funkcjonowania tej relacji. Chodzi o spojrzenie na Waszą relację z różnych punktów widzenia i dojście do pewnego konsensusu, porozumienia, bo wtedy jest szansa na ten nowy początek. Tutaj mamy sprawiedliwość i tą właśnie sza-, dwie szale, na których y, możecie, czy kładziecie w tej chwili to, co jest za, to, co jest przeciw. Jest tutaj ten moment przełomowy, tak, pokazany. Ta sprawiedliwość nie pokazała się bez przyczyny. To jest, to są wielkie arkana i to jest właśnie potrzeba szczerych rozmów i ważnych decyzji, które są w stanie naprawić. Te, te szczere rozmowy mają służyć do rozliczenia przeszłości, naprawienia tego, co da się naprawić, po to, żeby nie zabierać tych błędów w to, co jest no, co będzie nowe. I tu jest właśnie ten czas na podsumowania. Chodzi o, też o uczciwość, o bycie fair wobec siebie nawzajem, tak? I, mm, i rozwiązania, które mogą doprowadzić do tego, że podejmiecie ważne decyzje odnośnie mm, waszej relacji. Ta osoba y, o tym w tej chwili myśli y, i y, może przygotowuje się do tej ważnej rozmowy, bo ona jest niezbędna, żeby ruszyć do przodu. Ta rozmowa będzie mm, ważna, ponieważ ta osoba powie dokładnie, czego oczekuje i mm, jakie wnioski wyciąga z tego, co się wydarzyło. I na pewno będzie chciała też poznać właśnie Twoją perspektywę, Twoje zdanie. I to, czy spotkacie się w pół drogi, tak, sprawi, I jakie będą wnioski? To będzie baza, fundament do tego, żeby podjąć ważną decyzję. Także ta osoba na pewno szykuje się na ważną rozmowę z Tobą. I tutaj mamy asa mieczy, czyli ten miecz prawdy, który jest pokazany tutaj jako klucz do, do bramy, za którą są zupełnie nowe możliwości i wejście w nowe. Asy to są początki. To może być propozycja spotkania właśnie w kierunku szczerych rozmów. As mieczy to jest szczerość wobec siebie i wobec drugiej osoby, bo tylko szczerość może być tym fundamentem, że relacja może się odbudować. Tutaj to jest pokazane w takiej energii wyzwania, tak, że to będzie dość, to będzie na pewno bardzo trudna rozmowa, bo czeka Was właśnie czas jakichś rozliczeń, wyjaśnień, odcinanie się tym mieczem prawdy od przeszłości. Chodzi tutaj głównie o to, żeby jednak postawić sprawę jasno, nic nie ukrywać. To będzie pewnego rodzaju wyzwanie, które jest przed Wami i szczera rozmowa, która ma doprowadzić do ważnych decyzji. Dziewiątka kielichów to jest, to jest pewne, w pewnym stopniu też takie przybieranie trochę różnych masek, ukrywanie się pod tymi maskami. Może tu jest właśnie ten moment, kiedy karty mówią, że warto pokazać wszystkie karty, tak? Bo jeżeli będzie takie przybieranie różnych masek w relacji, to, to będzie się kręciło w kółko, tak? Ta osoba nie zamyka się na miłość, ale nic na siłę. Jeżeli wyczuje, że ty nie jesteś szczera czy szczery wobec niej, to nie będzie naciskać, nie będzie y, walczyć y, ponad wszystko, tak? Tutaj ona stawia jednak na otwartość, szczerość i ochotę, ma ochotę na to, żeby mm, dać szansę tej relacji, ale na pewno ta karta mówi, że nie będzie też uzależniać swojego szczęścia od, od tego, czy jest z tobą w relacji, czy nie. Tu jest takie trochę właśnie już transformowanie w kierunku ym, zmiany sposobu postrzegania tej waszej relacji. Zmienia się trochę perspektywa, a ta zmiana jest też potrzebna po to, żeby właśnie ym, Stworzyć nowe okoliczności, rozpocząć, dać sobie szansę na start, ale na nowych zupełnie zasadach. Bardziej szczery, więcej szczerości, więcej otwartości, więcej rozmów, może więcej zaangażowania. Dziewiątka mieczy pokazuje, że ta osoba bardzo przeżywa tą całą sytuację. Nie śpi po nocach, jest zestresowana, bo nie wie też, co ty myślisz, tak? I planuje ważną rozmowę, ale bardzo się stresuje. Nie wie do końca, czy ta, co ta rozmowa przyniesie, bo tutaj są ważne dwie, obie strony, tak? I żeby pójść wspólnie tą drogą, to musi być otwartość obu osób w relacji. Ta osoba chce tych waż- tej ważnej rozmowy, jest na to otwarta, myśli o nowym początku, natomiast stresuje się tym, co ty myślisz. I to jest takie teraz właśnie poczucie bycia trochę w potrzasku, bo ona tak myśli, że cokolwiek nie zrobi, to jednak może nie do końca będziesz zadowolony czy zadowolona. Ten księżyc też właśnie pokazuje takie trudne emocje, lęk przed tym, co może się wydarzyć, takie poczucie właśnie trochę zagubienia i błądzenia, zastanawiania się, co dalej. Jest dużo dezorientacji w tym myśleniu o, o przyszłości. Pytanie, czym są, czym jest ta trójka mieczy, tak? Jakiego rodzaju tutaj zranienie było? Czy to jest coś, co można wybaczyć i coś, co można uleczyć? Coś, nad czym można przejść w końcu do porządku dziennego, odciąć się od tego i mm, po prostu postawić na wybaczenie, które będzie momentem przełomowym i da szansę na to, żeby zacząć odbudowywać czy zaufanie do siebie nawzajem, czy po prostu skupić się już na przyszłości, na tym, co nowe, na tym, co do Was jeszcze może, co jeszcze możecie do swojego życia przyciągnąć fajnego. Nie skup-, nie, yy, po prostu radykalnie odciąć się od przeszłości. Ale to nie jest łatwe, tak? Ten księżyc pokazuje takie nieprzepracowane emocje, które jeszcze, nad którymi jeszcze trzeba się pochylić, które coś, jakieś kłamstwa, które może trzeba sobie wyjaśnić, jakieś intrygi, które może trzeba sobie tutaj też rozjaśnić.
Jest dużo lęku, może nawet takie poczucie słabości, braku sprawczości. Ogólnie dezorientacja u tej osoby, osoby jest pokazana, ale ona też nie chce oszukiwać już ani siebie, ani ciebie. Ten as jest wymowny. Tutaj i ta sprawiedliwość. Tutaj już nie ma co przeciągać w czasie. Tu trzeba postawić właśnie na tą szczerość. I mamy królową buław i mamy króla kielichów. Mhm. Może to właśnie są wasze energie. Z jednej strony królowa buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec. Z drugiej strony król kielichów, trygon wody, rak, skorpion, ryby. Dwie osoby trochę od siebie odwrócone, tak jakby każdy patrzy w, w, w inną stronę, tak? Królowa buław, ona mm, ma w sobie dużo optymizmu i takiego pozytywnego myślenia. Trzyma ten słonecznik, który zawsze się odwraca w stronę słońca, czyli nowych możliwości. O, słońce to jest witalność, to jest przyciąganie do swojego życia wszystkiego, co najlepsze. To jest też energia pozytywnego myślenia i też pozytywnego patrzenia w przyszłość. Królowa buław może sugerować, że jedna z osób jest w takich energiach gotowości na to, żeby odpuścić, wybaczyć i po prostu cieszyć się tym, co jest dziś i co można jeszcze wspólnie zbudować w przyszłości. Królowa buław walczy do końca, jeżeli bardzo jej zależy i jeżeli kocha. Odpuszcza dopiero wtedy, gdy naprawdę czuje, że ta gra jest niewarta świeczki, tak? Więc ta, tutaj to jest energia, która mówi o wyznaczaniu realnych celów. Jeżeli jest szansa na porozumienie, to jest też szansa na to spełnienie i wspólną drogę. Król kielichów jest bardzo emocjonalny. On bardzo przeżywa, może właśnie tutaj ten, dlatego ten księżyc jest bardziej po, po jego stronie. Król kielichów jest bardzo, bardzo skupiony na emocjach. Jest, może być w takim, w takich momentach kryzysu bardzo zdystansowany, wycofany. Może mieć problem z mówieniem o swoich emocjach głośno, chociaż bardzo to wszystko widać, że przeżywa. Natomiast To jest też energia osoby, która jest bardzo dojrzała emocjonalnie i on wiele rzeczy potrafi zrozumieć, wybaczyć. Świetnie też potrafi wczuć się w sytuację drugiej osoby w relacji, tak, bo ma taką umiejętność y, czytania uczuć, ma dużą intuicję, ale też taką sporą życiową mądrość. Często ta karta pojawia się właśnie, mm, kiedy potrzeba jest na przykład skorzystania z, ze wsparcia terapii, terapeuty. To jest energia uzdrawiania samego siebie, czy, czy sytuacji, relacji. Taka bardzo dojrzała, czuła energia gotowości na to, żeby pracować nad emocjami. I ta karta może wróżyć jak najbardziej polepszenie relacji, odzyskanie harmonii w związku. Więc mamy dwie energie, dwie osoby i mm, mogą tutaj być też dwa różne spojrzenia na całą tą sytuację. Królowej Buław łatwiej jest wybaczyć, bo ona po prostu jest bardzo nastawiona pozytywnie i łatwo jej, y, y, łatwo odbudowuje zaufanie swoje do innych osób, y, bo ma w sobie właśnie ten, tą, ten ogień pozytywnego myślenia. Król kielichów bardziej jest emocjonalny i bywa bardzo zazdrosny, jemu jest trudno właśnie się tak zdystansować, jeżeli został zraniony. I mamy dwójkę buław, czyli jak najbardziej tutaj pokazują karty, że to jest takie utknięcie trochę na rozdrożu. Jest ten księżyc, który jest tymi trudnymi emocjami do przepracowania. Dwójka buław pokazuje moment, kiedy już trzeba, pasowałoby jak najszybciej podjąć to, tą decyzję, żeby się nie męczyć, żeby już nie przeciągać, bo przeciąganie w czasie tutaj niczego nie zmieni. Są dwie buławy. Jedna buława to jest to, co było, to, co znacie, to, co jest teraz. I jest buława nowych możliwości do wykorzystania. I wystarczy ją właśnie y, jako narzędzie potraktować i po prostu y, zainspirować się tą energią i dać szansę na to, żeby przekroczyć, y, pójść w trójkę buław, czyli mm, trójka buław, czyli taki moment odpowiedniej chwili, żeby podjąć decyzję i przekroczyć tą bramę, gdzie jest mnóstwo nowych możliwości do wykorzystania. To jest jeszcze ten moment dwójki buław, tak? Takie stanięcie na rozdrożu i zastanawianie się, co dalej. To jest ten moment dokładnie pokazany.
I mnóstwo takich opcji, które, tych, tych trudnych emocji, które trzeba sobie przepracować i w sobie, i szczerze o nich porozmawiać, po to, żeby jednak może dojść do tego słonecznego, do tej, do tego słońca, tak? Bo to jest energia, która może zmienić wszystko. Królowa Buław, ona potrafi zaczarować, potrafi yy, przełamać pewne takie ograniczenia yy, związane z trudnymi emocjami. Ona wszystko potrafi rozładować śmiechem, pozytywnym nastawieniem i yy, to, to może być energia, która pomoże przebrnąć przez tą trudną sytuację, bo tutaj jest energia, która wspiera, tak? Która buduje, która buduje kompromis. Tutaj chodzi o to, żeby odnaleźć wspólny cel i zacząć go realizować, ale do tego właśnie potrzebne, potrzebna jest ważna decyzja. Dwójki to są zawsze momenty, kiedy trzeba podjąć tą decyzję i ta decyzja musi być, wynikać z, z takiej prawdziwej mądrości, ale że mamy tutaj i króla, i królową, więc jesteście na tyle dojrzali, żeby podjąć dojrzałą decyzję. I ta decyzja to musi być taka prawdziwa wasza mądrość, która wynika z przewartościowania pewnych spraw, spojrzenia z innej perspektywy na to, co było, wyciągnięcia odpowiednich wniosków i podjęcia decyzji, która będzie waszym wyborem. To będzie wybór najlepszej drogi, jaką możecie sobie tutaj y, zaproponować. Każdy z was tutaj ma osobisty system wartości, którym się posługuje, tak? I to jest fundament do tego, jaką decyzję podejmiecie. W każdym razie ta osoba na pewno jest gotowa na rozmowy szczere. I to jest pokazane w asie mieczy. A co się wydarzy? No troszkę jest to schowane w tej dwójce buław. Zobaczmy, czy coś jeszcze, jakąś kartę tutaj spróbuję wyciągnąć, taką wieża, czyli to jest wydostanie się z pewnych schematów, które już nie, nie działają, które już były. To, co już było, to już było. To się nie sprawdziło. I ta wieża właśnie też nie do końca nam mówi, jakie będą, jaka będzie przyszłość, tak? Bo na pewno to, co było, się skończyło. Jeżeli jest wspólna droga, to tak jak mówię, w zupełnie nowych okolicznościach, na zupełnie innych zasadach i tutaj naprawdę trzeba zweryfikować swoje oczekiwania wobec przyszłości, wobec drugiej osoby i trochę też zmienić swój sposób działania w funkcjonowania w tej relacji. Jeżeli nie, bo tu chodzi o to, żeby wydostać się, z, odciąć tą przeszłość, tak? Widać, że sytuacja Was złamała, że to, co będziecie odbudowywać, to naprawdę będzie powstawało na yy, zgliszczach, bo to, co zbudowaliście do tej pory, ta wasza relacja, to był taki domek z kart i coś sprawiło, że on się wam posypał. I to jest ten moment, kiedy w wyniku tej ważnej decyzji zaczniecie odbudowywać tą swoją wieżę od nowa, ale ona już musi być budowana z zupełnie innych cegiełek, tak, żeby była trwała, żeby to nie był domek z kart, tylko taka prawdziwa, yy, prawdziwe fundamenty, prawdziwe ściany i to jest takie odbudowywanie zaufa- do, zaufania do siebie nawzajem i stawianie na to, żeby tą relację już budować właśnie na innych zasadach, dać sobie szansę na zupełnie nowy początek, szczerość, otwartość, a to, co było, to już minęło. Zobaczmy, co na to karta wyroczni. Migracja na nowe terytoria. Gdy zaczyna wiać zimny wiatr, czas na zmianę. No właśnie, to co było, to ten zimny wiatr yy, rozsypał i zostały tylko fundamenty. I to jest moment, kiedy trzeba po prostu postawić na zupełnie nowe. Idą do Was zupełnie nowe y, okoliczności i zupełnie nowe podejście musicie sobie wypracować. I ta osoba liczy na to, że dasz szansę na tą ważną rozmowę. Pytanie, co Ty o tym myślisz, tak? Czy jesteś na to gotowa? Bo do tanga trzeba dwojga. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne, nie musi rezonować z każdym. Jeżeli potrzebujecie prywatnych czytań, zapraszam na kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, robię dla Was prywatne rozkłady kart. W formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj, kochani, wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Dziękuję za wszelkie wsparcie z Waszej strony. Pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli jeszcze tutaj, jeżeli zaglądacie, a jeszcze nie zasubskrybowaliście, to to jest najlepszy moment. I kochani, do usłyszenia.